Moi mili, w teście produktów z Biedry, <laughs> z Biedronki, z firmy Niuqi. Ja mam korektor, podkład oraz... I pies się bawi zabawką, wybaczcie. I błyszczyk tej marki. Nie wiem, czy Wam to przeszkadza. Ja naprawdę bardzo przepraszam, ale ogólnie ja nie mogę się skupić, jak ona to robi, no ale korektory, jest ich w kilku odcieniach, chyba są 4, bo ja mam czwóreczkę beż. Podkład mam w kolorze sand, trójeczka. I tu jest witamina C. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Tutaj jest narysowana truskawka, czyli tak troszeczkę podchodzi pod ten podkład z Bielendy z truskawką, ale podobno jest cudowny, więc sprawdzimy to razem. Użyję ten rozświetlacz kremowy, ale nie obiecuję, że będzie moim ulubionym. I zrobię sobie makijaż paletką z Makeup Revolution. Zaklejona takimi pastelami. Dawno, w ogóle nie pachnie. Dawno nie malowałam się takimi kolorami, więc dzisiaj może takie pierwsze wrażenie, bo tutaj jest napisane, że ta paleta jest hybrydowa, wielofunkcyjna paleta do makijażu oczu i twarzy. Wyprodukowano w Chinach. O. Dobra. No to co, lecimy z tym. Jestem bardzo ciekawa. O, w ogóle nie ma blokady. O, on pachnie truskawkowo. O, nie jest za ciemny, czyli zakładam, że skoro to trójka, to... O Jezu, ja się maluję do podglądu. Co to ma być? Co to ma być? Ja się pytam. Wow, wow, ciemnieje. Ciemnieje, ale tutaj o, tak, tutaj miałam takiego brzdąca. Miałam takiego brzdąca, bo wiecie, jestem po Jestem po. Kończy mi się najważniejszy okres w miesiącu kobiety. I o Boże, jak ciemnieje. Ja Wam to pokażę. Zrobimy swatcha. Tutaj. I zaraz dołożymy świeżą warstwę, więc pokażę Wam, ale to... Mam nadzieję, że będzie lepszy niż ten z Bielendy. Ten truskawkowy. Jezu, to Bielenda była czy Perfekta? Nie pamiętam. W każdym bądź razie ten z Biedronki nie za bardzo mi... Ja próbowałam do niego dwa razy podejścia. Za pierwszym razem w ogóle mi nie podpasował, a za drugim razem go po prostu zużyłam, dodawając do innych podkładów. Dobra, myślę, że spoko, że więcej nie potrzebuję, bo dzisiaj nie potrzebuję chyba więcej krycia. Nawet sobie tak ładnie to tego bulwiaka mi zakrył. Zresztą i tak jeszcze korektor przyjdzie. Wygląda tak. A świeży. Uwaga. Ciach. No ciemnieje. Ciemnieje. Słuchajcie, zastanawiam się, czy dołożyć, ale chyba nie chcę go dokładać, bo ładnie wygląda, ładnie leży na skórze, więc go sobie tutaj zakręcam. W ogóle strasznie ciemno wygląda na gąbce. Jeszcze wy widzicie taki beżowy, a ja mam taki pomarańcz aż. Ale okej. Dobra, i teraz korektor. Korektor. Ja tutaj wrzucę Wam, ile było odcieni, ile jest i tak dalej, więc zobaczymy. Chyba ktoś otwierał. Ładny kolor. Ale jaką fajną gęstość ma. Podoba mi się, takie coś mi się podoba. I jest wypchany po brzegi, słuchajcie, bo aż wybija go. Chociaż właśnie może ktoś, może nikt nie dotykał tego w środku, tylko on po prostu przy zakręcaniu tak się ulał. Wow! Ale pięknie to się rozprowadza po skórze.
Ale ładnie wygląda. Ja cię nie... To jest skóra niezapudrowana jeszcze, ale wygląda naprawdę bardzo ładnie, zdrowo. Podoba mi się to, co widzę w lusterku. Nawet tutaj, widzicie, w zmarszczkach się nie nazbierało, a jest przykryte. Super. No czoło to czoło. Czoło zawsze jest fajne. Ale tu jak ładnie wygląda. Te pory tak ładnie wyglądają. Super. Ja zrobię, położę puder, nałożę puder. Nie. Nałożę konturowanie. Zrobię brwi i wrócimy razem, przetestujemy tego gagatka. Mam już brwi, bronzer, róż i teraz czas na rozświetlacz. Więc robię tak i nakładam to tu. Bym powiedziała. Bardzo subtelny efekt, bardzo. Ale jak komuś na takim zależy, spoko. Dobra. I jeszcze będziemy próbować. A teraz puder. Puder. O, trochę się zebrało pod oczami. O, ale w tych takich naprawdę mini zagięciach a nieraz potrafi mieć tak, wiecie, bardzo, bardzo wszystko zebrane. Dzisiaj na brwi położyłam sobie tylko Gimme Brown, bo stwierdziłam, że jak użyję tej pastelowej palety, to te brwi nie mogą być takie, wiecie, mocne.
Okej. Myślę, że starczy. I teraz mogę użyć sobie błyszczyk. Błyszczyk też nie wiem w ilu, na pewno w kilku odcieniach jest. Ja mam odcień 1, Dream. Jak znajdę, ile ich tam jest, to Wam dam znać. Tutaj gdzieś dodam. To jest błyszczyk, który ma, ten, który ja mam. W opakowaniu ma złote drobinki, takie zielonkawe, seledynowe, a na ustach widzę fioletowe, więc o, gęsty, ale nie zlepia ust, czyli to jest plus. Jest strasznie słodki i jest bardzo dobry. Smaczny błyszczyk. Tu mi się coś robi takie. Taka kolej rzeczy, że paletka teraz. No dobra, na szybkiego, bo ogólnie nie chcę robić testu tej paletki osobno, tak myślę. Więc ją razem przetestujemy. To jest paletka z tymi pastelami, więc na pewno będzie potrzebowała bazy. W ogóle potrzebowałaby białej bazy, takiego jakby cienia, ale nie, ja nie mam. Mam cienie białe, ale nie mam bazy pod cienie. Więc używam tylko to, co mam. I dzisiaj mam ochotę na zielony. What? Co to jest? Co to jest? Halo! Ale sucho. <gasps> Słuchajcie, skrobię.
Zobaczcie, skrobię cień. Widzicie to? I co? I co mi z tego? O nie. Skrobię, no i co z tego, że skrobię, jak mi to wszystko spada na dół. O fuck. Dobra. No już jak zaczęłam ten zielony, to i z drugiej strony też to położę. Wydziobiemy go. Ja Wam <laughs> później pokażę, jak... Bo tutaj nie widać, jak go wyskrobałam. Ale... Dobra, inny kolor. I widzę, że tylko tym pędzelkiem mogę to narobić. Więc żeby było kolorystycznie, to ten i na końcu ten chyba wezmę. Uwaga, czy ten jest taki sam jak poprzednik? Tak. Czy one wszystkie są takie suche? Patrzcie. W ogóle kolor się nie nabiera. Tak aby, aby. A na przykład ten też. <gasps> Ale ona musi być stara. Albo tak specjalnie zrobiona, nie wiem. Okej, dobra. Będę dłubać. Jak musiałam dłubać, tylko że wiecie, ja to, widzicie to? Ja to zdmuchiwałam. Normalnie dziury porobiłam w tym. Tutaj tego nie używałam i tego. Tych dwóch nie używałam. Tego jako tako, ale w ogóle go nie widać na oczach. Ale go nie skrobałam. I ten musiałam, no tak mi się rysło. I na oczach go widać jak widać. Zaczęły mnie oczy łzawić. Zaczęły mnie oczy łzawić i zastanawiam się, czy to jest kwestia tego, że po prostu ja sobie tych paprochów nasypałam do oka i po prostu Wiecie, no, taka reakcja obronna oka, czy po prostu one są tak stare, że mi podrażniły gdzieś tam to oko, ale najlepsze jest to, że zobaczcie tam, gdzie mi łzy lecą, tam się w ogóle to zamienia w biel. Czy to jest możliwe? Nie, w kontakcie z łzami zrobiły się białe. I jestem strasznie ciekawa, czy to tak jest. Ja zaraz przyjdę, przyniosę wodę i spray. Mam wodę. Słuchajcie, ja wytuszuję sobie rzęsy i do Was wrócę. I Wam pokażę, póki to jeszcze nie znikło z powiek, jak to wygląda. I przejdziemy do tej wody. Dobra, tak prezentuje się skończony makijaż. Dobrze, że weekendowy. Już Wam go pokazuję, jak wygląda z drugiej strony. No jak widać, mam w kącikach białe ślady, bo łzawiłam. W wewnętrznym też coś tam mam. Nie za bardzo mi się to podoba, że to tak wygląda, no ale jest jak jest. Chciałam przetestować tę paletę i przetestowałam. Jest cudowna, jak widać zresztą. Po prostu szał. Można się zakochać. To znaczy, ja powiem Wam, pastele lubię, ale może nie jestem fanką jakąś, ale mogą być raz kiedyś, czemu nie? No ale to, co mam teraz na oczach, to jest jakiś żart. Że odwracam się do Was przodem i chcę Wam, znaczy z Wami zrobić ten test tego, czy one faktycznie reagują na wodę, na mokre, bo ja wiem, że woda ma inne pH niż łzy. Wiem. Ale chcę spróbować. I teraz tak, nabieram obojętnie jaki cień. O, żeby nie było mocno. Tu zrobiło się jakieś ściernisko, widzicie? To jest starte. Nabieram tej wody patyczkiem. To jest woda z kranu. I sprawdźmy razem, czy robi się to białe. Ty, to się białe robi. Ale jaja. Uhu, powiem Wam, że myślałam, że gwiazdą tego odcinka będzie zestaw z niuqi, który ogólnie pięknie wygląda na skórze. Naprawdę ładnie to wygląda. A błyszczyk niedokładany i zobaczcie, jak ładnie wygląda. I nie żółci zębów, tylko wybiela. Podoba mi się ten efekt. Także fajny jest. Później Wam jeszcze pokażę, jak to wygląda pod oczami i jak wygląda twarz po 5 albo po 6 godzinach.
No, a jeżeli chodzi o te cienie, no to one się bielą, bo podejrzewam, że przecież to pastele są, one muszą mieć bardzo jasną bazę, czyli biel, podejrzewam, żeby właśnie wybielić właśnie wszystkie kolory. Ale to, że one są aż tak twarde, bo zobaczcie, lekką ręką jak dotkniesz cienia, to no na kamerze wygląda, jakby było go dużo, ale naprawdę go nie ma. Nie umiem tego nazwać. O, ten to był tarty, to inaczej. No, porysowana paleta, jak nie wiem, żeby się dostać do tej użytecznej warstwy. I nie wiem, co z tą paletą zrobić. Tak szczerze, dałabym ją, wiecie, zostawiłabym ją, że w razie jakby tam w szkole było jakieś przedstawienie czy coś, żeby pomalować twarz dziecku, ale z drugiej strony, no czym ja będę malowała? Tym przecież to zaraz mi zniknie z powiek. I w ogóle okropnie wygląda to w tych rogach, gdzie mi łzy poszły. To wygląda, jakbym miała takie białe śpiochy. <laughs> No dobra, ja wam jeszcze pokażę, jak wyglądało to wieczorem. Wkleję to tutaj. Słuchajcie, pokazuję wam, jak wygląda podkład po... No tutaj mam brodziato, wiecie. Jak wygląda podkład po... No chyba... Nie chcę skłamać. Po 6 godzinach, 7? Jakoś tak mniej więcej. O cieniach w ogóle nic nie mówię. Są okropne, brzydkie, nie zwracamy na nie uwagi. Z brody mi się starło prawie do zera. Ale to jest normalne, bo dzisiaj miałam no właśnie wyjście, więc dwa razy się... 4 razy się przebierałam. 4 razy coś obcierało brodę, bo ja nie robię tego uważnie. Więc tak, wydaje mi się, że jak na przebieranki to pięknie wygląda. Druga rzecz, starł mi się z brody. I fajne jest to, że nie ma takiej, wiecie, że widać. Z nosa też trochę zeszło, ale no nie widać tego tak. Nie rzuca się to tak w oczy. Także spoko, bardzo ładnie wygląda. Ładnie wygląda korektor pod oczami moim zdaniem. No, także gites. Ogólnie bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmiku, że wytrzymaliście tyle ze mną, bo widzę, że będzie tego dużo, bo jest dużo sklejania, dużo fragmentów, dużo gadania i dużo sprawdzania. Jeżeli chodzi o te produkty, mam nadzieję, że okażą się być super, więc polecam, będę polecać je jeszcze bardziej i na pewno pojawią się w najbliższych filmikach. Więc tak, życzę Wam miłego dnia, Udanego, pełnego dobrych, nie, może inaczej, nie. Życzę Wam miłego dnia. Dziękuję za oglądanie. Życzę Wam naprawdę wszystkiego dobrego, żeby w ten dzień spływały na Was tylko same pozytywne i dobre wiadomości. Miłego dnia, cześć!